Siema ludzie, witajcie. Tym razem jest to urywek informacyjny, dlatego że zaraz zobaczycie. sześć minut temu wszedłem na swoją hodowlę. Po prostu w głowie się nie mieści. Co tu się odpier... Obczajcie tylko to. Przyjechałem sobie z miasta, wchodzę na swoją hodowlę, aż tu nagle, ledwo co usiadłem, sprawdzam sobie przy kompie tutaj wszystkie informacje, które do mnie nadeszły i nagle strzeliło mi siedemdziesięciodwulitrowe akwarium. Patrzcie tylko na to, jak wstawiłem to akwarium tutaj właśnie do tej wanny, wody było jeszcze co najmniej tyle. Coś okropnego. Poza tą tragedią tutaj przed chwilą na hodowlę doszedł trzeci regał, jak tutaj co bardziej spostrzegawczy już może zauważyli. Teraz tak, tu jest dziesięć maluszków, które miały być w dzisiejszym odcinku. Zobaczcie, pięć razy Nhandu chromatus i pięć razy Cyriopagopus hati hati. No ale niestety, jak widzicie, z przyczyn niezależnych ode mnie nie jestem w stanie dzisiaj dodać tego odcinka. Po prostu kiedy tutaj wygram z tym żywiołem wody, to wtedy spróbuję coś tutaj w ogóle działać, a póki co niestety. Dobra, słuchajcie, ja zabieram się za walkę z tym żywiołem wody. Oprócz tego przypominam tylko, że konkurs trwa jeszcze przez sześć dni. Zwycięzcę wyłonię po zakończeniu osobiście. Zapraszam do udziału i do zobaczenia w kolejnym odcinku, kiedy już uporam się z tym całym syfem.